Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie. Jaka modlitwa podoba się Bogu?
Chciałbym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, która wynika z naszych rozważań. Spojrzeć jeszcze na Weronikę. Weronika, podchodząc do niego w czasie drogi, miała już w swych rękach chustę, podobnie jak Józef z Arymatei czy Nikodem. Zabrali więc ciało Jezusa, owinęli je w płótna razem z wonnościami. Mieli ze sobą płótna. Dla mnie jest to ukryty symbol. Zbliżając się z chustą jak Weronika, albo zbliżając się z płótnami jak grzebiący go Józef z Arymatei czy Nikodem, zbliżali siebie samych, okazując najpiękniejszą troskę Jezusowi przez proste gesty. Ich szaty były symbolami ich samych. Małe gesty wyrażały ogrom ich miłości do Niego. Człowiek jest utkany i tka swoje życie z małych nitek modlitw, małych medytacji, adoracji, krzyży. Wszak tka się krzyżując nitki, prawda? Każdy tkacz o tym wie, że trzeba skrzyżować nitki. To są małe krzyżyki. Psalm sto trzydziesty dziewiąty mówi tak: nie tajna ci moja istota, kiedy w ukryciu powstawałem utkany w głębi ziemi. Mamy życie jak tkaninę, którą możemy okryć naszego Pana. Powiedziałem, że nie można pożyczyć sobie od kogoś bliskości do Jezusa. Że zawsze jest to coś bardzo intymnego i osobistego. Nie da się. Pamiętacie przypowieść o pannach, tych mądrych i tych mniej mądrych? W pewnym decydującym momencie przypowieść może każdego chrześcijanina zgorszyć. Młode, wszystkie te panny wstały w nocy, oblubieniec przychodzi i te, które nie miały oliwy, biegną do, do tych, które mają i mówi: pożyczcie nam oliwę. On mówi: a nie, nie pożyczymy wam. Jest to w sprzeczności z podstawową zasadą jałmużny, już nie mówiąc jakiegoś miłosierdzia wobec drugiego człowieka. Pozornie. Ale jeśli pomyślimy sobie tak, że tą oliwą jest nasza bliskość z Jezusem, bo ostatecznie on, one wchodzą do tego miejsca, gdzie jest Pan młody i dochodzi do jakiejś intymnej bliskości. Więc ta oliwa to jest warunek bliskości z tym Panem młodym. Warunek bliskości z Jezusem, tak. Ta oliwa to jest moja bliskość. Jej się nie da pożyczyć. Jej się nie da zimitować, nie da się skopiować religijności. Prawdę mówiąc, to po wyborze Jana Pawła drugiego na Ojca Świętego czasem miałem trochę dziwne uczucia, obserwując niektóre osoby, które kopiowały jego pobożność na przykład. Nie wiem, czy to wygląda bardzo dobrze. Trzeba mieć swoją pobożność, trzeba mieć swoją religijność, trzeba mieć swoją bliskość. Nie da się tego skopiować, nie wolno.
Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie.
W opisie Katarzyny Emmerich tunika Jezusa otrzymana od Miriam była najbliżej jego ciała. Była ukryta pod innymi warstwami prostych szat. Ta tunika wskazuje na potrzebę i pragnienia ukrycia. Jezus był osobą ukrytą, choć nie skrytą. Ale ta tunika odnosi się również do nas. Czy jestem kimś tak bliski Jemu, jakbym był Jego tuniką? Ktoś mówi, że jestem bliższy niż koszula ciału, nie? To jest coś w tym stylu, to jest ten, ten, ten idiom. Kiedy jesteśmy najbliżsi Jego serca? Wtedy, kiedy jesteśmy ukryci, kiedy się nie demonstrujemy, kiedy się nie chwalimy, kiedy się nie porównujemy, bo to już jest sygnał, że wchodzę w bardzo niebezpieczną przestrzeń. Kiedy jestem schowany i przylgnięty do Niego. Kiedy zależy mi bardziej na moim wnętrzu niż na zewnętrznym wyglądzie nawet. Kiedy jesteśmy najbliżej? Gdy w Niego się wpatrujemy, czyli adorujemy Go. Pewna osoba opowiadała mi, jak podczas pobytu w jednym z klasztorów Betlejemitek we Francji, wychodząc z długiej adoracji, natknęła się na starą mniszkę o imieniu Hellel, która spojrzawszy na nią, wpatrzywszy się w jej oczy, powiedziała: ale ty masz oczy głębokie. Wtedy bez namysłu ta osoba odpowiedziała: to na pewno Pan Jezus patrzy przeze mnie. Nam się coś udziela z tej bliskości. Nam się udziela w tej bliskości adoracyjnej Jego spojrzenie, Jego osoba. I to jest ta bliskość, która jest moją bliskością. Nie mogę jej pożyczyć. Powinniśmy Jego mocą panować nad swoją potworną pychą. To, że jej nie widzimy, nie oznacza, że jej nie ma. Kiedy się już porównujesz, to już jest sygnał, że jest. To dzikie zwierzę, które pożarło Józefa. W sensie oczywiście duchowym. To bardzo niebezpieczne. Bo mogę wtedy stracić naprawdę moją intymną, moje intymne upodobanie. Bóg może nie widzieć we mnie czegoś, co mu się by pospodobało. Człowiek miał panować nad gadami, ale stał się sam czasami gadem i to nie z bestialskich czynów, tylko zobaczcie, takiej religijności, jaką przeczytaliśmy o, u faryzeuszów.
Ten stan jest nie do nawrócenia, Jezus nie mógł sobie z nimi poradzić. Z Samarytanką sobie poradził, a ludzi pobożnych nie mógł nawrócić. Dziwne. Smutne nawet. Dlatego będąc człowiekiem religijnym, jeszcze zakonnikiem i kapłanem, ja się nie czuję spokojny o swój los. Ja tym więcej mam powodów do obaw nad moim zbawieniem, bo bardzo łatwo ulegam obłudzie. Dlaczego? Bo jestem zakonnikiem i kapłanem. Jest to grzech najbardziej duchowy, więc również duchownych. W języku hebrajskim słowo oznaczające obłudę ma też znaczenie bezbożności, a nawet splugawienia, a nawet profanacji. Honef. Następne słowo w słowniku, jak się czyta, jest honek. To może nie przypadek, bo to znaczy dusić kogoś. Nawet powiesić kogoś. Czy obłuda nie jest duszeniem siebie samego za to, że się nie jest kimś godnym wartości we własnych oczach, kimś innym jak inni, przez porównywanie się? Duszeniem, które poszukuje coraz ciaśniejszych form moralnych, estetycznych, intelektualnych czy prestiżowych. Wobec Boga wszyscy jesteśmy dłużnikami, nędznymi, nie mającymi czym się wypłacić.
Siódma pieczęć. Rekolekcje ojca Augustyna Pelanowskiego o modlitwie, zrealizowane przez Radio Jasna Góra oraz dzieło modlitwy Z Maryją ratuj człowieka.